Dwa. Jeden.
Jeden. I wydarzenie rozpoczyna się. Duże F. Halo? <laughs> Koniec eventu. Nie widzę, nie widzę, nie, nie słyszę przez twojego brata.
Ty, a... O!
Policja, zabiły się.
I co?
No zaraz będzie coś gdzieś, o.
Koniec eventu.
Jest coś.
Wrzuca mnie coś.
No właśnie.
Wrzuciło mnie do góry. Wrzuciło mnie z tej platformy. Otwiera się, dzieje się, ludzie. To się dzieje. Oho, łeła. Doczekajcie, lecimy, lecimy tra...
O, muzyczka.
O. Jeszcze polecę tu.
Lecimy do góry! Ty! <laughs> Niektórzy sobie latają. Ty, można wylądować, można wylądować z powrotem.
Ech. Jesteś, jesteśmy na platformie. I co? Cisza, muzyczka.
Co się stało?
Skupienie!
Czekaj.
Ej, kliknij L dwa! Soku Millennium! Uuu! Kliknij, przytrzymaj L dwa!
Trzymam.
Uuu! I jeb, dup, i dupnie niego gwiazda śmierci i koniec gry.
Oli, zobacz!
Baby Yoda wyjdzie?
O!
Oho, ty, gwiazd, gwiezdny niszczyciele! O szlak.
Leci. Chodźcie.
Czekajcie.
Oli, idź po mamę.
O cholera, o cholera, ty.
Oli, idź po mamę.
O cholera. O cholera, ale w niego dupnął.
Jezus!
Ej, no lotnia mi się odpaliła.
Szybko!
Ale, ale ich załatwił.
Dobra, oglądaj.
Dawaj. O nie, dupnęli w niego. O shit. Dawaj, wygrasz.
Było blisko.
Czemu chłop przeleciał przez tego? <laughs> Oh shit, petardy lecą za oknem. Normalnie, Daniel Magical. <laughs> O cholera. O cholera. O nie, znowu dostał.
Ale oberwał teraz.
Ale dostał. Chłopco. Dobra, załatwił kolejnego.
No już się dzieje.
Za górą. Leci. Dostał.
Zaraz.
O. O jest, znam ten trik. Znam ten trik.
Mhm, to było w tym, w ósmej części czy dziewiątej.
Było z filmu. Było. Tak. No.
Ale fajne!
G G dla niego. Czaty.
Kręcisz!
Ty, ale dziwny pokój.
O cholera. Wyrzuciło mnie.
O!
Z platformy.
Ja jeszcze nie spadłem.
Ja spadłem.
E?
Chyba tak będzie lepiej. Ty, ale nadal Gwiezdne Niszczyciele to są.
No nie, nieźle.
Czemu w ogóle tu tyle Gwiezdnych Niszczycieli przyleciało za Sokołem Millennium?
A czemu nie?
Oni by już mogli od razu strzelić go i dupnąć.
No siedem ich jest ogólnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no.
Przyjdziesz?
Hmm?
Na stówę wyjdzie Baby, Baby Yoda. Zobaczycie to. Zobaczycie to właśnie teraz, że wyjdzie Baby Yoda. Tylko pytanie, gdzie tu był włas? Chyba tu.
O!
Jest! Wychodzi, wychodzi! Wychodzi, wychodzi! O, jest! Hologram! Co to za skin?
Czekaj, o, tu są, tu jest wejście.
Ale dziwny. Czekajcie, się oddalę może, o.
Klocki wychodzą.
Ty, głośnik jakiś! A nie, to pewnie Han Solo zamrożony. <laughs> Ej, co tam idzie?
<laughs>
<laughs> Ten kurczakiem idzie. <laughs> Co jest?
Ty, o, fajnie skacze.
No i była taka emotka. Ty, ale to widać, że bot aż go lagowało trochę. <laughs> Co jest? Chłop co robi? Ale dziwnie go ten.
<laughs>
Ja go klatkuje strasznie.
No, no, no.
Przy animacjach. No kurde, przysłaniacie mi.
No mi też wszyscy nie.
Ja se przeszedłem na bok.
Skaczą normalnie. A dobra, też na nich skaczę.
Ja przeszedłem na bok. Yoda, tak, musi Baby Yoda wyjść na stówę. Wyjdzie taka słodka Baby Yoda i będzie takie zbliżenie.
No co robi nas nóżkami?
Jezu, co za niewychowani normalnie. Skaczą.
Ja se z boku oglądam. Mam najlepszy widok. I chłop tańczy.
Aha.
Ej, chłop już coś tam na telefonie.
Ty, guma mu wychodzi.
<laughs> No come on, no nie skaczcie tak. Kurde.
Ej, mi też tak skaczą, dosłownie w tym momencie, jak ty to powiedziałeś.
Jeszcze specjalnie na mnie.
Mam to samo.
<laughs> Soku Millennium wlądował na platformie obywatelskiej, au. Uwaga!
O! A.
Dzieje się! Ty, kto to? <gasps> George Lucas! O, jeszcze miał... O, ty! George Lucas gra od drugiego sezonu.
Czemu niby?
No bo pomachał tą emotką przywitania się.
A.
<laughs> O nie, ile osób tańczy u mnie tego.
<laughs>
Yy, Boże, nie take the, no tego. Tego, jak to się nazywa? To z tym L. Z tą L-ką cały... U mnie dużo osób tańczy.
No, co to za niewychowane dzieci, no. O, pomału z powrotem.
Odmrozili pewnego dyktatora Niemiec. O nie.
<laughs>
No kurde, no. No nie widzę przez tych typ. Ty co jest? Kewa.
Ty, o kurde.
Skina. On się zmienił. Bambik walony. No nic nie widać. Co za krety. No patrz, i zasłaniają.
Mhm.
Jezu, ale dziwnie się boty te tutaj reagują. Wygląda to jak lodówka? Pewnie tam Baby Yoda siedzi i zaraz wyjdzie.
O, teraz nas tu...
O! Szturmowca. Jezu, ale dupa tego Vertexa jest po prostu. Mm.
<laughs>
<laughs> O nie.
O, taniec Mafika.
<laughs> Standardowo.
Mhm.
Jezu, ty.
O.
Hologram się zamienił.
Co? A.
Nie, taka, brzy... taka zbyt wystająca. Jeszcze jak dziwnie skacza z nią. Boże. Jezu.
Uwaga była.
Też będę hamem. O.
Ty, gościu na lotni normalnie leciał przed chwilą.
No nie sobie, please.
Jezu, jak dzikusy.
Ty, jestem najwyżej z nich. A, prawie do niej skoczyłem.
Ten hologram, no trochę. Za dużo gada.
Jestem największym fanem.
Tamten motyl, tamten... Ty, nowy ten, chyba nowa emotka.
A.
Chłop łapie motyla patekiem. Tymi dwoma patyczkami takimi chińskimi, no zobacz.
No widzę, widzę.
Szturmowiec. No co na mnie skaczesz? O. Ja pier... Co za krety. Jezu, co za niewychowani ludzie.
Też teraz się bawię w niewychowanego. Jak oni, to i ja. Nie no, żartuję oczywiście. Ty, ale prawie na scenę skoczyłem. Prawie.
Ale co to jest za event, kiedy oni gadają?
Z tej strony.
O, hologram! O czym jest ta scena? A, bo to jest głosowanie! O czym jest ta scena? Darta... O nie, nie widzę.
E, tu jest.
Sztuczka umysłów? Nie wiem. Nie wiem, gdzie mam stanąć.
Dawaj, sztuczka umysłowa Jedi.
Ale nie widzę tej sceny w ogóle. Ej, wy widzicie...
Sztuczka umysłowa Jedi, dobrze.
Ale... Ta scena jest? Ty, ale ja nie mam tego. Tej sceny. No chyba, że oni mówią.
Dobra, wszyscy się w końcu tu ruszyli.
Koniec głosowania. Ej, to jest jakiś taki event taki, gdzie będzie gadał tylko. Ja pier... znowu tą dupą świeci.
O, skupienie.
O! A! Dobra. O Boże, z jakiego to było filmu? Mm, to znaczy z części.
Dokumenty.
O! Macie darmowe filmy.
To ma filmu, chyba.
A no to jest ta z tych nowszych.
He.
To będzie chyba z tego najnowszego. Chyba, nie? Nie! Dobra, już wiem. Ja już wiem. Ja już chyba wiem. <laughs> Jak oni dziwnie chodzą, ty. Jakby pampersy mieli. Ja mam nawet chyba y, płytę. To jest chyba Przebudzenie Mocy.
To nie jest Przebudzenie Mocy.
To jest Przebudzenie Mocy.
To nie jest Przebudzenie Mocy. Film tak nie wyglądał tam. Ja to oglądałem dużo razy.
Wyglądał.
Nie wyglądał, tak mówię, inaczej wyglądał.
Chyba.
I ona nie miała jeszcze wtedy mocy. W sensie miała moce, ale nie opanowała.
Miała moce. A nie, no rzeczywiście, bo on jest jakiś stary dosyć. Po co mi Netflix? Po co mi YouTube? Po co mi jakiekolwiek filmy, skoro ja mogę sobie tu na Fortnite'a wejść? Po co mam też chodzić na jakieś specjalne koncerty, skoro mój ulubiony yy, yy, Marshmello yy, grał w mojej ulubionej grze komputerowej? Dobra. Głosowanie.
Serio?
Czemu oni tańczą? Zaraz będzie głosowanie. To są chyba, to jest najnowsze to Star Wars, nie? Ewidentnie to jest chyba to najnowsze.
Mhm.
Dis? <laughs> Boże, Marshmello. <laughs> To jest mój najlepszy piosenkarz. Wstąpił w mojej grze ulubionej, czyli Fortnite. O nie, wracaj.
O, w końcu pójdzie.
<laughs> W końcu pójdzie.
Idź, idź, idź!
Co chłop robi?
Idź!
<laughs>
Czemu on, on głośnik wyszedł?
Jak?
A nie, on jest za głośnikiem, ale biega w miejscu. Jakby go ścięło. Inter... O, jak się teleportował.
Serio?
No.
Najlepszy D J. Dokładnie, mój najlepszy... <laughs> Nie, jakby to powiedział Fortnite Kid. O! Yy, jaki jest twój ulubiony miecz kolor świetlnego? No chłopie, to się jeszcze...
Fioletowy, fioletowy.
Fioletowy. On, no chyba tylko jeden był, nie? W całym, w całym tym.
No. Miał e, Mace Windu, Mace Windu miał.
No, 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 no.
W trzeciej... Nie! Wyrzuciło mnie! Wyrzuca mnie!
No bo... Co się dzieje? A bo Gwiezdne Niszczyciele.
Nie! Wracajcie!
E, zniknął mi statek. Tak zniknął, zniknął.
Ej! Aha, u mnie wszystko normalnie, animacje się wykonują. Wracajcie!
No, teraz widzę, jak odlatuje.
Ej, no stop! Wracaj! Ty draniu, nie skończyliśmy.
Ale rzucają. O.
Nie! Spitolił kasztan.
Ty, zorza polarna jest.
Ty, na nas leci!
Nice.
A nie. Wracają. Ty, lądują.
O, zwolnione tempo.
Cio? Spowolnienie czasu jest.
Y, ten mówi. Palpatine.
No. Ale czas mi spowolnił. Zemsta Sithów. Na co ja mam się skupiać? Co jest?
O, już, już normalnie, tak?
Odlatują. What the hell? Ale ja... Oła! <laughs> Ale boli.
No, trochę.
I co?
O, już można wejść.
<gasps> Miecz świetlny! Chłop wyciągnął miecz świetlny! Dawaj to śmieć.
Też mam!
Też mam.
Fioletowy mam!
I. Ale no nie, i zginąłem.